Dziś w świetlicy Buskiej Komendy miała miejsce uroczysta zbiórka z okazji zdania i objęcia obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Busku-Zdroju. Punktualnie o godzinie 10 uroczystość rozpoczęła się złożeniem meldunku przez dowódcę uroczystości nadkomisarza Rafała Nachyłę. Następnie został wprowadzony sztandar Komendy Powiatowej w Busku-Zdroju. Kolejnym punktem naszego spotkania, naszej zbiórki było odczytanie rozkazów o zdaniu stanowiska oraz o powierzeniu nowego stanowiska. Następnie przyszła kolej na przemówienia zaproszonych gości, a następnym punktem programu było składanie życzeń i gratulacji.
Podinspektor Artur Pietras, dotychczasowy pierwszy zastępca komendanta policji w Busku-Zdroju, został skierowany do innych zadań. Otrzymał nominację na stanowisko komendanta powiatowego policji w Kazimierzy Wielkiej i z tego miejsca składam mu podziękowania za wspólną służbę, za realizację zadań na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu buskiego i życzę mu sukcesów w nowym miejscu pracy. Natomiast obejmującemu stanowisko pierwszego zastępcy komendanta powiatowego policji w Busku-Zdroju, podinspektorowi Rafałowi Kulasek, życzę sukcesów w nowym miejscu służby. Życzę dużo siły, zaparcia w realizacji nowych wyzwań i tego policyjnego szczęścia. Myślę, że Komenda Powiatowa Policji w Busku-Zdroju będzie pracować cały czas na bardzo wysokim poziomie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. W dniu dzisiejszym miałem zaszczyt i przyjemność uczestniczyć w pożegnaniu pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Busku-Zdroju, podinspektora Artura Pietrasa i przywitaniu pełniącego obowiązki pierwszego zastępcy Policji w Busku-Zdroju, inspektora Rafała Kulaska. Dziękuję za służbę inspektorowi Arturowi i składam serdeczne życzenia powodzenia i spokojnej służby dla zapewnienia bezpieczeństwa regionu dla Rafała Kulaska. Dziękuję bardzo.